Ten parch przez swoje kluby wyszukiwał młode dziewczyny i sprzedawał je do zagranicznych burdeli. Niektóre z nich zaginęły.
To się aż w dupie nie mieści. Jak pchasz się do internetu, to lepiej, żebyś nie miał takiego czegoś za plecami. A jak już masz takie coś za plecami...
To nie wyzywaj ludzi, którzy o tym wiedzą. Podobno.
Jest olbrzymi zarzut, że Murański kobietami handlował gdzieś naszym pewnie przyjaciołom ze wschodu.
Słuchajcie, generalnie tak, jeżeli chodzi o sprawy...
Nie, ten skurwiel trzymał banana w gacie. Na pletka też tak.
Jeżeli chodzi o sprawy bieżące.
Ty jesteś lepszy od mojej działki.
Poczekaj. Powstały pewne ważne zarzuty. I to wynikło, Kuba, jak my to nagrywamy?
Autentycznie, czy to tak działa, że da się tak na skórce od banana wypierdolić?
Generalnie nie. Z tego względu, że banan jest zrobiony z ocynku i miedzi. Przez jak ty to na to wejdziesz, to banan jest lekki, tak? Więc jak go ciapniesz na wodę, to banan się unosi, więc jak ciapniesz na banana, to ty pierdolisz czołem w sufit. Tak jak w polityce, tak samo jak i w internecie. Jeżeli się pchasz coś, to czasami lepiej, żebyś się nie pchał.
Są kurwy. Nie wychylał, bo może się okazać, że masz coś kurwa na sumieniu.
I słuchajcie, można mieć, niektórzy mają mniej, niektórzy mają więcej. No i...
Nie ma na pewno człowieka, który nie ma nic za uszami.
A,
Armią moherów sprytnie włada.
słuchajcie, i jak kogoś też obrażacie, to pamiętajcie, że wy też nie jesteście w 100% niewinni.
No to tacy my na przykład, co nie? Pierdolił o Najmanie, o Tańculi. Tutaj o tym nie, jak on? Nie Wolski.
Nie wiadomo, Niewolski. Murański zaatakował reżysera filmu Symetrii. Mieliśmy też obejrzeć na początku jego wypowiedź, czyli Jacka Murańskiego o konflikcie z Konradem Niewolskim, ale z tej jego wypowiedzi nie da się kurwa nic wywnioskować.
Próbuję tłumaczyć, że jego żona w skrócie nie jest dziwna. To już nawet nie jest drama, to już jest oskarżenie po prostu.
I to bardzo poważne. Więc
Handel ludźmi, co prawda powiem wam, że traficie za to na mniej do paki niż na przykład za...
za narkotyki. Nowe zarzuty na pana Jacka M.
My to na początku widzieliśmy na TikToku, było oczywiście pociachane na te minuty TikTokowe, co
Moi drodzy, skoro ten parch jebany śmie publicznie oczerniać moją, naszą firmę, że niby bankrutuje, co jest kłamstwem, w związku z czym w ramach, bo to będzie długo trwało, gdy będziemy wyciągać kolejne rzeczy, czym się ten parch zajmował, czyli do moich oskarżeń, które bardzo chętnie udowodnię, czekam na pozew cywilny od ciebie, żeby te wszystkie rzeczy powyciągać, czyli oprócz Wyłudzeń, wymuszeń, zastraszania,
Z Kubą nie wiemy, czy to jest prawda, ale wyczytaliśmy w komentarzach na TikToku, że pan Murański posiadał parę klubów.
Tak, i nawet koleś pisał, że autentycznie miał 3 kluby u niego w mieście.
Tak, w mieście, w mieście.
Kurwa, oczywiście poleciał komentarz.
Kto pytał, kogo to interesuje?
Nakłanianie innych osób do prostytucji w wielu państwach. Dobra.
fałszowania i wielu innych rzeczy, jak również stręczycielstwa, dorzucam zarzut, który bardzo chętnie niedługo będzie również publicznie udowodniony, a mianowicie handel żywym towarem.
I to jest bardzo poważny ten zarzut.
Osobiście nie chciałbym być jego wrogiem teraz.
Tego, co jeszcze w komentarzach na TikToku wyczytaliśmy, że właśnie ten pan tworzy na jego osobę w sumie jakiś dokument.
Tak, to jest taki, bo to jest specjalista od paradokumentów i tak dalej, więc to będzie kilkumiesięczna po prostu produkcja, która tam ujrzy światło dzienne. Ile w niej będzie prawdy, no to tylko na to potrzebny jest papier, co nie?
No. Tak.
Bo jak nie ma papieru, to
Co?
Gówno.
on go może pozwać o jakieś kurwa pomówienia i tak dalej, oczernianie.
Tak.
Ten parch przez swoje kluby wyszukiwał młode dziewczyny i sprzedawał je do zagranicznych burdeli. Niektóre z nich zaginęły.
To się aż w dupie nie mieści. Takie zarzuty.
I im pewnie musiało.
Więc musi mieć tyle za pazurami, jak chłop co ręcznie bez rękawiczek gnój wyrzuca.
<laughs> Więcej niż Cezary Pazura, <laughs> kurwa.
To było głupie, ale zabawne.
Przepraszam, kurwa.
Także również takimi rzeczami ten parch i śmieć się zajmował. Ze względu na to, ty śmieciu zajebany, bo prawdopodobnie ten filmik szybko zgłosisz za nękanie, także go oglądajcie i udostępniajcie. Natomiast na materiały, które my szykujemy, gdzie ludzie przychodzą i nam opowiadają do kamery, przedstawiają się imieniem i nazwiskiem.
Z tego, co z Kubą zrozumieliśmy, pan Jacek, ale zaatakował po prostu ich osobę lub ich firmę, obraził.
Tak. W jaki sposób?
Nie możemy tego znaleźć.
Ja tego kurwa nie widzę.
Może się zmuszę i zobaczę cały tamten wywiad i wam ewentualnie przerywnik wstawię, może dlaczego.
No ja...
O, doszedł też bardzo ciekawy szantaż do tego, o kurwa, to wymiękniecie, jak się dowiecie, kto był szantażowany i jakie były kulisy tego i tu przyalfonsowałem. O Jezu, no wymiękniecie. Ale ze względu na to, ty śmieciu zajebany i parchu, za to, że publicznie oczerniałeś naszą firmę, prezes, mój serdeczny przyjaciel, prezes Dark Studio,
Oklejanie samochodów w Gliwice?
Za to, że oczerniałeś naszą firmę, będzie miał do ciebie przekaz. Bardziej można powiedzieć wyzwanie. A że jest nie tylko prezesem Dark Studio, ale również założycielem grupy Alfa
To jest jakiś choćka poczka, ja cię złopim, kurwa.
Rosyjska jednostka sił specjalnych?
Zresztą kim jest w końcu Murański? To jest jakiś kurwa międzynarodowy gangus?
i szefem elitarnej jednostki specjalnej, będzie miał dla ciebie i twojego przygłupiego synka pewne wyzwanie. Czy przyjmiecie to wyzwanie od prezesa Dark Studio, gdzie naszą firmę oczernialiście? Zaraz to czas pokaże.
Ile oni w końcu firm obrazili?
Wiesz co, im więcej osób obrazisz, tym chyba lepiej dla...
Więcej wrogów sobie robisz.
Tak, a im więcej masz wrogów, tym więcej osób się o tobie dowie, co nie? No sobie tak podbijasz jakoś siebie na tej całej scenie.
Wiesz co, nie do końca wiem, czy to jest plus, skoro... Dajmy na to, że to jest prawda, bo wątpię, że w sumie, jeżeli mam być szczery,
Wyciągając już takie poważne oskarżenia, no to musisz wiedzieć, o czym mówisz.
nie wiem, czy to jest dobry, czy to był dobry pomysł, żeby jego synarek się wychylał.
No, może mieć i synio przejebane przez to wszystko.
Natomiast my oczywiście bardzo skrupulatnie dokumentujemy wszystkie rzeczy, którymi Parch się zajmował. To, że handlował młodymi dziewczynami,
Młode najlepsze.
A co, stary mi miał handlować?
Niektórzy lubią stare produkty.
Co to oferta last minute, kur...
No ja pierdolę.
to jest już naprawdę plugastwo. Czekam, śmieciu, na pozew cywilny. Czekam. Czekam, żebym mógł wyciągnąć wszystkie <laughs> moje dowody. Ten filmik i tak pewno zgłosisz. Natomiast chciałeś, kurwo, wojny, będziesz miał wojnę. Nawet nie masz za sobą 1% tego, co cię czeka. Za grożenie, oczernianie moich bliskich spotka cię spektakularna, medialna kara.
Naprawdę, mam nadzieję, że to jest prawda, bo Murańskich nie lubię w chuj za to, co odpierdalali przed tą walką i cały czas się próbują pokazać w sieci.
Ja też.
Mam nadzieję, że to jest prawda. Co prawda szkoda dziewczyn, co nie?
Tak.
Ale mam nadzieję, że to prawda, za którą odpowie.
A wiesz co? To wychodzi w takim razie, że jeżeli to jest prawda, nie? Bo zakładamy, że to jest prawda, tak?
No, zakładamy czysto teoretycznie, że to jest prawda.
To trzeba być skończonym idiotą, żeby pchać się do bycia popularnym.
Hackerman.
Tak, jeśli masz coś za uszami, no, to lepiej, bo mamy ostatnie przykłady.
I to takie coś, kurwa!
W związku z czym, moi drodzy, pamiętajcie, stary parch Zajmował się wyszukiwaniem nie tylko stręczycielstwem w swoich burdelach, ale również wyszukiwał młode dziewczyny i sprzedawał je za granicę do burdeli. Niektóre z nich zaginęły. Oczywiście wszystko będzie udokumentowane w filmie
Ja bardzo mam taką nadzieję.
No ja chcę zobaczyć te kwity, te papiery.
lub można powiedzieć w paradokumencie Pato Celebryci. Czekam, kurewko, na pozwy cywilne. Bardzo chętnie, kurwa, wyciągnę moje rzeczy. No i oczywiście was wszystkich serdecznie pozdrawiam. Oglądajcie, bo ten parch zaraz to zgłosi jako nękanie. Natomiast filmu dokumentalnego, kurwo, nie zgłosisz. <laughs>
Wiesz co?
No.
Mi się bardzo podoba sposób wysławiania się tego gościa, naprawdę, to jest kocur.
Żeby wyzywać typa, który wie o tobie dużo.
Czego się spodziewamy po tej rodzinie?
Góralskiej krwi.
No, mój tata, mój tata i...
I co my możemy wam powiedzieć? Wypowiedzcie się w komentarzach, a my czekamy. Jak pchasz się do internetu, to lepiej, żebyś nie miał takiego czegoś za plecami. A jak już masz takie coś za plecami, to nie wyzywaj ludzi, którzy o tym wiedzą.
Ty co masz za uszami na przykład?
Brud. Do widzenia. Poważne zarzuty.
No i gdzie to jest brzdynką? Ja pierdolę.